Modernizacja.
Fenster schenken uns Licht und steigern unser Wohlbefinden.
Okna obdarowują nas światłem i wpływają na nasze dobre samopoczucie.
Sie schützen uns und öffnen uns die Sicht.
Chronią nas i otwierają nowe perspektywy.
Aber wann sind alte Fenster überholt?
Kiedy stare okna należy wymienić? Odpowiedź na to pytanie otrzymamy wówczas, gdy poznamy zalety nowych okien.
Die Antwort darauf erhalten Sie nur dann, wenn Sie die Vorteile neuer Fenster kennen. Moderne Fenster helfen, Heizkosten zu sparen und steigern den Wert einer Immobilie.
Nowoczesne okna pomagają nam zaoszczędzić na kosztach ogrzewania i wpływają na wzrost wartości nieruchomości.
Fenster werden für jeden Bautyp individuell nach Maß gefertigt.
Okna produkowane są dla każdego typu budynku, pod indywidualne zamówienie z możliwością doskonałego połączenia klasycznego wyglądu i nowoczesnej techniki okiennej.
So lassen sich klassisches Design und moderne Fenstertechnik gut vereinbaren. Fenster sind innovativ.
Innowacyjne okna poprawiają w znacznym stopniu klimat i komfort mieszkania poprzez właściwą izolacyjność termiczną i akustyczną.
Isolierung und Schalldämmung verbessern das Raumklima und den Wohnkomfort enorm.
Niesamowity napływ informacji w internecie i mediach nie ułatwia w uporządkowaniu wiedzy.
Doch die Flut an Informationen im Internet und in den Medien verwirrt mehr, als sie hilft.
Bezpośrednia rozmowa z ekspertem pomoże nam najszybciej obrać właściwy kierunek. Porady fachowców odgrywają cenną rolę.
Empfehlungen spielen eine große Rolle. So findet man am besten einen vertrauenswürdigen Fachbetrieb in der Nähe, der schnell, sicher und sauber arbeitet.
Dlatego ważne jest znalezienie w okolicy zaufanego producenta okien, który działa szybko, pewnie i z zachowaniem najwyższych standardów jakościowych.
Der Fachbetrieb kennt auch alle aktuellen Gesetze und Richtlinien, die beim Einbau berücksichtigt werden müssen.
Fachowy producent zna aktualne ustawy i wytyczne, których należy przestrzegać podczas produkcji i montażu okien.
Eine professionelle Montage gewährleistet, dass das neue Fenster sein gesamtes Energiesparpotenzial entfalten kann, so wie es im Labor geprüft wurde.
Profesjonalny montaż gwarantuje to, że nowe okna mogą zrealizować swój potencjał dotyczący energooszczędności potwierdzony w laboratorium badawczym przed montażem. W ciągu jednego do dwóch dni roboczych montaż jest zakończony.
Beim Fenstertausch sollte alles am besten aus einer Hand sein.
Przed rozpoczęciem remontu należy dokonać dokładnych pomiarów.
In ein bis zwei Tagen ist meist alles erledigt.
Klient słucha porad producenta okien i omawia z nim swoje życzenia i pomysły.
Vor dem Umbau wird für die neuen Fenster Maß genommen. Der Kunde bespricht seine Wünsche und Ideen mit dem Fachbetrieb und wird umfassend beraten.
Oprócz cech optycznych ważne są kwestie związane z ochroną akustyczną, bezpieczeństwem, zdrowym klimatem mieszkania i ideą zrównoważonego rozwoju.
Neben optischen Gesichtspunkten sind die Themen Lärmschutz, Sicherheit, Raumklima und Nachhaltigkeit wichtig.
Szczególnie ważny jest temat energooszczędności.
Das Thema Energiesparen ist besonders gefragt. Dann kann es losgehen.
Po ustaleniu wszelkich spraw i wyprodukowaniu okna można rozpocząć proces wymiany.
Nachdem alles sorgsam abgedeckt ist, kann das alte Fenster entfernt werden.
Po dokładnym zabezpieczeniu pomieszczeń można zdemontować stare okna.
Dafür wird es zersägt und vorsichtig in Einzelteilen herausgenommen, um nichts zu beschädigen.
Aby nic nie uległo uszkodzeniu, okna są ostrożnie rozbierane na pojedyncze elementy.
Es soll schließlich nur das Fenster erneuert werden.
Montaż następuje całkowicie od wnętrza pomieszczenia, rusztowanie jest więc zbędne.
Der Einbau erfolgt übrigens komplett von innen. Man benötigt also kein Gerüst.
Profesjonalni montażyści osadzają okno na właściwej pozycji z wykorzystaniem klinów.
Die Montageprofis setzen das Fenster mit Keilen an die richtige Position.
Z wykorzystaniem profili P V C można zrealizować również wszystkie nietypowe konstrukcje.
Auch ausgefallene Konstruktionen können mit Kunststoffprofilen millimetergenau realisiert werden.
Okna P V C mają bardzo długą żywotność.
Kunststofffenster haben eine sehr lange Lebensdauer. Eine sorgfältige, professionelle Montage ist der Grundstein für eine nahezu wartungsfreie und äußerst pflegeleichte Zeit mit dem neuen Fenster.
Staranny, profesjonalny montaż jest podstawą właściwego funkcjonowania nowych okien. Dzięki temu nie wymagają one częstej konserwacji i są łatwe w pielęgnacji.
Darum wird das Fenster nur tief mit langen Schrauben im Mauerwerk verankert.
Dlatego okna są zakotwiane głęboko w murze z wykorzystaniem długich śrub.
Die Keile werden entfernt und das Fenster kann dann fachgerecht isoliert werden.
Kliny są usuwane, a okno można profesjonalnie izolować.
Lücken zwischen Wand und Fenster werden mit einem Kombidichtschaum aufgefüllt.
Szczeliny pomiędzy ścianą a oknem są wypełniane pianką montażową. Zastosowanie specjalnych listew uszczelniających i silikonu zapewnia trwałą szczelność i elastyczne połączenie okna z konstrukcją budowlaną.
Spezielle Dichtleisten und die Versiegelung mit Silikon sorgen für einen dauerhaft luftdichten und dauerelastischen Fensteranschluss. Der Fachmann kennt übrigens alle aktuellen Richtlinien und Besonderheiten der Bauphysik.
Fachowiec zna wszystkie aktualne wytyczne i specyfikę fizyki budowlanej i uwzględnia w procesie montażu różnice pomiędzy materiałami budowlanymi.
Unterschiede in der Bausubstanz werden bei der Montage natürlich berücksichtigt. Der Experte weiß auch, dass sich jeder Fehler in der Montage negativ auf Sicherheit, Schalldämmung oder Energiespareigenschaften auswirkt.
Ekspert jest świadomy tego, że każdy błąd montażu wpływa negatywnie na bezpieczeństwo, izolacyjność termiczną i akustyczną. Perfekcja do ostatniego szczegółu.
Perfektion bis ins letzte Detail.
Tylko osoba, która to widziała, wie, że tutaj się jeszcze przed chwilą pracowało.
Nur wer dabei war, weiß, dass hier gerade noch gearbeitet wurde. Dann ist's geschafft. Nur noch Staub und Krümel wegsaugen, fertig.
Prace zostały ukończone. Pozostaje jeszcze tylko usunięcie kurzu i gotowe.
Modernisierung erfolgreich.
Modernizacja zakończona sukcesem.
Renovieren mit dem Profi geht schnell und hält auch noch länger.
Renowacja z wykorzystaniem profili P V C przebiega szybko i wystarcza na lata.
Lassen Sie sich vom Fensterfachbetrieb in Ihrer Nähe beraten und teilen Sie Ihre Erfahrungen mit anderen.
Warto skorzystać z porady autoryzowanego producenta okien Greenline i podzielić się własnymi doświadczeniami z otoczeniem.